Czekamy na pozostałych sześć koni, które są poza maszyną startową. W startboxach Dankowski, Calvi on the Rocks oraz Książę Nocy. Podchodzi teraz oznaczona numerem czwartym Faith. Ona także jest już w startboxie. Podchodzi Call Me Home. Bez problemu zajął swoje miejsce. Idzie to już nieco sprawniej. Meadow Life także w startboxie. Jeszcze tylko Toker, Iskra oraz Hyderabadi. Bomba wędruje w górę po raz siódmy w dzisiejszym dniu wyścigowym. Podchodzi do maszyny Toker, to ogier oznaczony numerem ósmym. On niestety również z jakimiś oporami przed wejściem do maszyny. W dalszym ciągu obsługa stara się wprowadzić Tokera. Pomału już im się to udaje i jest w swoim startboxie. Jeszcze tylko Iskra oraz Hyderabadi. Podprowadzana jest Iskra. Ona bez problemu weszła do startboxu. I jeszcze tylko Hyderabadi. Mamy już komplet uczestników w maszynie startowej. Drzwiczki się otworzyły i gonitwa się rozpoczęła. Ze znacznym opóźnieniem wystartował Toker. Biegnie ze sporą stratą do pozostałych koni. Natomiast na froncie są Calvi on the Rocks oraz Dankowski. To jest prowadząca dwójka przy wyjściu na przeciwległą prostą. Teraz po zewnętrznej Hyderabadi przesuwa się tam mocno do przodu i na półtora kilometra przed celownikiem obejmuje prowadzenie. Hyderabadi prowadzi, na drugim miejscu jest Calvi on the Rocks, tuż za tą dwójką galopuje Call Me Home, po zewnętrznej Meadow Life przy kanacie Dankowski, jest tam również Fate, a za tymi końmi ze sporą stratą Iskra oraz Toker. Konie mają jeszcze tysiąc dwieście metrów do celownika. Prowadzi oznaczona numerem dziesiątym Hyderabadi, ma około dwóch, trzech długości przewagi nad Call Me Home, który galopuje na drugiej pozycji. Na trzecim miejscu jest Fate.
Na czwartym zdaje się, że Dankowski. Konie teraz wchodzą w zakręt, mają jeszcze około dziewięćset metrów do celownika. Bardzo mocno rozciągnęła nam się stawka w tej gonitwie. Prowadzi Hyderabadi, obejrzał tam się za siebie Konrad Mazur, tuż za nim jest oznaczony numerem piątym Call Me Home, a za nim na trzecim miejscu Fate. Ta trójka przy wyjściu na prostą finiszową ma przewagę kilku długości nad Calvi on the Rocks oraz Meadow Life. Jeszcze nieco ponad pięćset metrów pozostało do celownika. Prowadzi w dalszym ciągu Hyderabadi, ale po zewnętrznej. Bardzo dobrze, pod Reznikowem rozpędza się Call Me Home. Próbuje również przejść przy kanacie Fate. Jeszcze trzysta metrów pozostało do słupa. Na prowadzeniu jest Hyderabadi, ale tam Fate bardzo dobrze walczy. Hyderabadi Fate, Hyderabadi Fate. Fate jest na froncie. Fate prowadzi teraz. Fate ma kilka długości przewagi i ta przewaga się powiększa. Oznaczona numerem czwartym Fate wygrywa gonitwę. Hyderabadi na drugim, na trzecie finiszowała Iskra, Call Me Home na czwartym, na piątym Meadow Life, dalej Calvi on the Rocks, Dankowski. Na przedostatnim wyścig kończy Książę Nocy i na ostatnim Toker. Oznaczona numerem czwartym klacz Fate, trenowana przez Michała Borkowskiego, dosiadana przez jokeja Sanzara Abajewa, zwycięża w gonitwie czwartej.